Cześć wszystkim, witam na kanale Popświadomość. Dzisiejszy odcinek to tak naprawdę pierwszy odcinek, który pojawi się na kanale i nie spodziewałam się tego, że pierwszym odcinkiem będzie unboxing. Raczej planowałam zupełnie coś innego, ale wyszło jak wyszło. Dużo szybciej przyszła do mnie paczka niż mój mózg zaczął pracować <laughs> nad innymi rzeczami. Więc tutaj jest paczuszka z Pokątnej, ze sklepiku z Pokątnej. To jest boks comiesięczny, to już mój drugi boks. I mamy tutaj sierpniową paczuszkę, więc bez większego przedłużania zaczynamy. Bardzo lubię w tych boksach to, że nie trzeba używać dużo nożyczek. Mam nadzieję, że tym razem też tak będzie, chociaż... O! Fantastycznie! O! Uhu! Boże, wypełniony jest po brzegi, już się jaram. O my god, już widzę, co to jest. Cieszę się. Pierwszą rzeczą, jaką widzimy, to jest cheat sheet, ale to przejdziemy do tego dużo później. No i pierwsza rzecz, która się rzuca z przodu, <sighs> okładka na książkę i to jest Life and Lies of Albus Dumbledore, napisane przez Ritę Skeeter i I'm in Love. Piękne i naprawdę cudowne i jeżeli ktokolwiek kiedykolwiek zrobił replikę tej książki do czytania, to ja jestem pierwsza, która kupi, bo ta okładka ogółem mnie ujęła bardzo. Jest przepiękna, a książkę też bym chętnie przeczytała. Moja ulubiona część, czyli uuu, uuu. Dobra, potem będę musiała to sprzątać. Dobra, co my tu mamy? Okej, dobra. Następną rzeczą, którą znalazłam, to jest zakładka na książki z stworkiem. Następną rzeczą... Oh my god, yes! <laughs> Następną rzeczą jest karta czekoladowych żab. Gilderoyal Karta. Bardzo w ogóle mi się podoba sam pomysł, żeby je wsadzać do tych paczek, bo to jest w ogóle super, żeby zbierać. No i tutaj jest, no oczywiście to, co już wszyscy wiemy, że celebryta, autor wielu książek, który zbierał wiele nagród, między innymi Order Merlina trzeciej klasy. Dobra, idziemy dalej. O mój Boże! Nie wiem, tematem tego boksa są wakacje w Norze i wakacje w Norze i na Grimmauld Place. Ale Gilderoy tutaj wygrywa, w sensie to już jest druga rzecz związana z Gilderoyem. W sensie, no to jest zdecydowanie nawiązanie do Nory, ale bawi mnie niesamowicie. Jeszcze ten jego uśmiech. Fantastyczne.
O, tu jest coś w kopercie, zostawię to na później. Fajny w dotyku, coś tutaj jest. Dobra, widzę już świeczuszkę. Wypieki stworka. Belgijska i biała czekolada, naturalna świeca sojowa. To jest coś, co ja bardzo lubię. Świstokliki z paczki. O Boże, ale to jest czekoladowe. To jest fantastyczny zapach. Boże, i to będzie teraz moja jedna z bardziej ulubionych świeczek. Cudowny pachnie. I love it. I fajne, akurat mi się trochę oderwało, ale fajne jest w środku. Wiórki czekoladowe. Bardzo ładny kolor ma swoją drogą. Dajemy dalej. Już widzę, o, dobra. Ostatnio widziałam to w TK Maxie. Ale lampeczka, o widać, lampeczka z Deathly Hallows, czyli z Insygniami Śmierci. O my, to jest cute, nie powiem. No, fajnie, fajnie będzie. Nie wiem, gdzie je położę, ale cute bardzo. Idziemy dalej. Boże, ale jestem... O, tak. Shrieking Solution. Mamy potion, eliksir, ale widzę, że on nie jest wodnisty, ale przepiękny kolor. Bardzo ładny. Bardzo lubię te eliksiry, są super. Lubię je zbierać. W sensie, no, zbierać. Kolekcjonować. Ładniej brzmi. Dobra, idziemy dalej. O! To, co też bardzo lubię w sklepiku w Pokątnej, to to, że w tych boksach mają swoje kawy, herbaty. Ja na razie mam jedną herbatę i jest ona arbuzowa, chociaż nie lubię arbuza, to jest bardzo dobra i w ogóle nie czuć tego arbuza. A tutaj mamy... Aha, no i tak. To są jak to są? Liście fusy patronusy. Tak się nazywają te herbaty. I co ja mam tutaj? Rodową herbatę Blacków. Zaraz zobaczymy, z czego się składa. Z zielonej herbaty, kwiata hibiskusu, pandanowiec, nie wiem co to jest, ale pewnie jakaś roślina. Róża, marakuja, rodzynki, nagietek, marakuja, a dwa razy marakuja <laughs> i aromaty. Dobra, mamy tu jeszcze jedną rzecz, a poza tym... Dobra, musiałam. Dobra, to coś jest tutaj. Mystery, Mystery Box. Uuu. Dobra, co my tu mamy? Doxycide. Immobilis Doxys. One good spray keeps Doxys away. Mam wrażenie, że ten box jest bardziej jak Gilderoy Lockhart, trochę Nory. Nory w sumie tutaj prawie w ogóle nie ma i bardziej Grimmauld Place. To jest jakaś, mi się wydaje, mgiełka.
No, nie działa moja <laughs> reklamacja. Nie, dobra, zaraz zobaczymy. O Boże. Nie wiem, co to jest za zapach, ale jest bardzo intensywny. Dobra, chyba nie działa. Będę musiała to naprawić i albo coś. Ale tak pachnie. Nie umiem, tak trochę jak lekarstwo. Nie wiem, jak to nazwać, ale to jest taki nawet przyjemny zapach, ale taki trochę jak lekarstwo, więc nie wiem, jak się ustosunkować. I ostatnia rzecz. Tum, tururum, tururum. Okej. To jest Phineas Nigellus Black. To jest no powiedzmy mała repliczka portretu, który wisiał w pokoju Harry'ego w domu Blacków, który przemieszczał się między Hogwartem a Grimmauld Place 12. Na pewno się znajdzie miejsce na mojej półce, ale nie jestem jakoś super zachwycona. Myślałam, że coś ciekawszego tu będzie. Zobaczę, może coś jeszcze tu jest. No, pusto. Dobra, to całość boksa. Została mi reszta <laughs> moich tych. Jeszcze sprawdzę, ale raczej wątpię, żeby coś tu było. Nope. Okej. To czytamy cheat sheet. Dobra, co my tu mamy? Zawartość tej paczki to zdobycze, przedmioty towarzyszące nam w książkach o Harrym Potterze, no to wiemy. Wakacje w Norze i na Grimmauld Place 12. Życie i kłamstwa Albusa Dumbledora, obwoluta replika okładki książki Rity Skeeter. Eliksir kurczący, przedmiot wakacyjnego zadania domowego. Pomniejszony, no, portret Phineasa Nigellusa Blacka, pomniejszony tak, aby zmieścił się w torebce Hermiony. Który portret masz? Ten z gabinetu dyrektora czy z domu Blacków? Dobre pytanie. Organiczna herbata, światło klik, lampka nocna, wymaga zastosowania baterii. Arthur Weasley chętnie pomoże. Dobre. Czyli pewnie to właśnie dlatego się tu znalazła. Zdjęcie z autografem Lockharta, zdobyte przez Molly Weasley w Esach i Floresach. Karta z czekoladowych żab. Gilderoy, ach ten Gilderoy, boski Gilderoy. Swoją drogą jednym z moich ulubionych popów jest właśnie pop Gilderoya, więc tam właśnie położę tą kartę obok niego, to będzie idealne miejsce. Dobra, nieważne. Zakładka magnetyczna. Godność stworka nie pozwoliła na zilustrowanie go w słodkiej formie, jak zrobiliśmy to ze Zgredkiem. Nie wiem, jak zrobili to z Zgredkiem, ale strzelam, że było ładnie. Bachanocyt, czyli naturalny preparat zwalczający bachanki, komary i meszki. Skład: olej rzepakowy tłoczony na zimno, olejki eteryczne z trawy cytrynowej, bergamotki, eukaliptusa, to tak mi pachnie. Drzewa herbacianego, goździków i gliceryny. Olejek nałożyć na miejsce ciała narażone na kontakt z insektami. Aha, czyli to po prostu jest taki jak off trochę. Fajny pomysł, zwłaszcza teraz na lato, chociaż niby się już kończy to lato, ale szczerze mówiąc, takich preparatów nigdy za wiele.
Ogółem sklepik z Pokątnej spoko, ten box. Nawet mi się podobał. Co mi się najbardziej podobało? Zdecydowanie to. Nie wiem jeszcze, na którą książkę to dam, tą okładkę, ale po prostu I'm in love. Myślę, że może fajnie by było na którąś część Harry'ego Pottera, ale jeszcze nie wiem. Ale jest przepiękna. A! I jeszcze bardzo mi się podoba ta zakładka ze stworkiem, jest po prostu boska. I na pewno mi się przyda. A w ogóle teraz zauważyłam, że to jest napis Yes Master. Bardzo fajne. Jakby te rzeczy mi się chyba najbardziej podobają. No i jeszcze świeczka. Jest po prostu boska. Mogłabym ją wąchać cały czas. No. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Pierwszy z wielu. I zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. I zapraszam na mój Instagram. Cześć!